Witam. Zobaczcie, co my tu mamy, co my tu się dzieje w ogóle. Taki podsiewacz. Taki brona, chwastownik, Klimza i na niej Agromasz SN200, SP200. SP200. Opony, ano po to, żeby tym nie dzwoniło obronę, nie? Na dystansie jest. To wtedy cichutko pracuje, nic nie dzwoni. Ciągamy, czemu ciągamy? Tu zobaczcie, jest nieciągane, jeszcze dopiero zaczynam, nie? Zobaczcie, co tu się dzieje w tym wszystkim. Może się czepiam, może coś. Ale tak już czego, zobaczcie. Jechałem tutaj z tym, z aplikatorem, no nie? I lucerna jakoś tam nawet blisko przecięta. Zobaczcie. Żyje. Nic jej nie jest. Tak na dobrą sprawę. Czemu ciągamy? Czemu ciągamy? Bo zaczynają wchodzić chwasty i dobrze by było przewietrzyć glebę. Zobaczcie to, co się dzieje. No to jest tak zwana gwiazdnica pospolita, nie? To jest cholerstwo takie, że jak jest mokry rok, to zaczyna się kłaść i zagłuszać. Tego nie chcemy. I planujemy właśnie, ale natasznik już trochę jest za późno. Zobaczcie, jak on siedzi. Już prawdopodobnie z tej gliny tutaj nie wyciągnie tego brona, no nie? Ale jak tu mamy marunę, o, to jest szansa, że ją trochę pourywa. Chociaż trochę ją osłabi. Co nie? Żeby był ten łan czyściejszy i ten smrodliwe maruny i inne tamte taszniki nie wchodziły nam do plonu, żeby po prostu krowy więcej jadły, nie? Zobaczcie, tu są ślady po beczkowozie. No i niestety to, czego się obawiałem, widać jak na dłoni, że są ślady, było mokro, jechałem. No i niestety tutaj lucerna ewidentnie choruje po tych śladach, no nie? Ale to nic. Jest chwastownik, ruszymy ziemię, ona korzeń ma, żyje, nic jej nie jest, ale będą takie prawdopodobnie ślady aż do zbioru. No nic, trudno. Zobaczcie, tak naprawdę tu azotu nie było, jak trawa jednoroczna wybiła, miało jej nie być. Ona generalnie to mi się w tej lucernie podsiała. Podsiała mi się, bo pierwszy rok zasiewu skosiłem z jęczmieniem, a później w sierpniu przyszła susza i ta trawa jednoroczna, co było i tam 5%, może 10%, tylko tyle, żeby tam zasłonić glebę i tak dalej, pierwszy rok. Ona skubana mi się wysiała. Przyszedł sierpień, no wyskoczyło takie małe, nieduża taka trawka wyskoczyła, kłoski. I co? I ona się wzięła, wysypała w trakcie zbioru w sierpniu drugiego pokosu tej lucerny, no nie? Dobra, się wysypało, to się wysypało, jakoś tam będzie, nie? Ale zobaczcie, że teraz jaka jest konkurencja dla lucerny, ta trawa w tej chwili, nie? Poszła gnojowica, no bo musiałem wylać i tak dalej. No ale no nic, no, jest jak jest. Prawdopodobnie przyjdzie suche lato Albo mroźna zima, to ta trawa jednoroczna przepadnie, nie? Zresztą nie mam zamiaru jej podsiewać. Jeżeli zacznie lucerna wypadać, to bardziej bym chciał pewnie podsiać tą koniczyną, no nie? No, także tak o. Dobra, będę kończył krótki taki vlog z pielęgnacji użytków zielonych i tak o, no. Do usłyszenia. Cześć.